Co się musi stać, aby przyszedł altcoin season? Zobacz, że do tej pory Bitcoin rósł szybko, bardzo gwałtownie, przez krótki czas. Tutaj na przykład przez dwadzieścia dni mieliśmy mocny wystrzał. Później mieliśmy chwilę przerwy, no i ponowny wystrzał, także bardzo szybki, gwałtowny, tylko dwadzieścia dni. Po czym prawie dwieście pięćdziesiąt dni konsolidacji, spadków, no nic szczególnego się nie działo, altcoiny się wykrwawiały. Po tym czasie przyszły kolejne gwałtowne wzrosty na Bitcoinie, no tutaj już było troszkę lepiej, siedemdziesiąt dwa dni wzrostów i musicie przyznać, że to już fajnie na altcoiny zadziałało, no dominacja Bitcoina mocno wtedy spadła o jedenaście procent. No i można powiedzieć, że teraz mamy powtórkę z rozrywki, osiemdziesiąty siódmy dzień mija od szczytu Bitcoina, gdzie szliśmy bokiem, teraz spadamy, no i altcoiny tego nie lubią, wykrwawiają się. No i to, że teraz jest depresja, każdy widzi bessę, no to mnie to jakoś mega nie przeraża, nie dziwi, no bo jeżeli ktoś z was był tutaj, no to było dokładnie tak samo. I doskonale wiem, jak sentyment szybko potrafi się odmienić, od tak po prostu inwestorzy zmieniają się w byków. No jeżeli teraz byłoby tak samo, sentyment się odmieni, no to po prostu Bitcoin musi się ogarnąć, nie rosnąć tak szybko, gwałtownie i krótko, tylko po prostu spokojniej i dłużej sobie właśnie rosnąć, rosnąć, przyzwyczaić inwestorów do wzrostów, żeby czuli się bezpiecznie i zaczęli interesować się altcoinami, bo po prostu ulica musi mieć czas, żeby napłynąć, a tutaj to było takie nagłe, że ledwo ulica wlazła, już ich wywiozło. No i altcoin season nie miał kiedy się po prostu rozkręcić, ledwo się rozkręcał, no i został zgaszony. Pamiętaj dołączyć do Telegrama, tam cały czas dodaję wartościowe treści, link macie w bio.